Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse. Witam Was na moim i samca Alfa kanale we wtorkowym speedbuildzie. Słuchajcie, to co mam dzisiaj dla Was miało być na przyszły wtorek, ponieważ dzisiaj miał być kolejny filmik z zabudować Newcrest. I słuchajcie, jak to bywa ze sprzętami, nie wszystko mi się nagrało. Najgorsze jest to, że filmik, który miałam na dzisiaj, zrobiłam jeszcze przed świętami, więc odzyskanie tego fragmentu, którego nie mam, no cóż, nie powiem, że jest niemożliwe, ale jest bardzo, bardzo trudne, więc prawdopodobnie po prostu wywalę wszystkie mebelki ze środka i jeszcze raz umebluję domek, ponieważ domek mnie się osobiście bardzo podoba, jest parterowy, z dużą ilością sypialni, dla sporej rodzinki, z garażem, z pierdołami itd. itp. W takim całkiem nowoczesnym stylu. No i co? No i oczywiście, no tak bywa, no nic nie poradzimy. Ale to, co mam dla Was dzisiaj, wybudowałam w Komorebi i jest to oczywiście domek do wynajęcia. Tak, słuchajcie, jeszcze chwilę mi nie przeszło, ale prawdopodobnie następne filmiki będą albo z budowy już czegoś, powiedzmy, bardziej normalnego, albo wezmę się w końcu za renowację, bo słuchajcie, wisi to nade mną i ja się z tego bardzo cieszę, że mi podsyłacie rzeczy, no ale wiecie, to trochę jak z rysowaniem, lepieniem, czy też robieniem troszeczkę artystycznych rzeczy, tak, wiem, tłumaczę się. I po prostu trzeba mieć wenę na coś. I ja nie chcę jakby też się zmuszać, no bo nie oszukujmy się, potem może to nie wyjść tak ładnie, jakbym chciała i przepraszam was, bardzo, bardzo was przepraszam. No strasznie mi wstyd i głupio, że też czasem mam tak, jak mam. No ale słuchajcie, jestem Grażyną biznesu, tak, jestem Grażyną biznesu i po prostu, wiecie, mam teraz pomiędzy sobą a samcem księgową i te sprawy. Ta, strasznie to brzmi. W każdym razie, no, bywa jak bywa, ale jest filmik i mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. Mnie osobiście, ja się bawiłam fantastycznie go meblując, ponieważ to jest filmik, gdzie w sumie tak myślałam o takich troszeczkę dwóch skrajnościach, skrajnościach jak skrajnościach. Na parterze tak sobie wymyśliłam, że mieszka starszy pan, taki bardzo starszy pan na emeryturze, a na pięterku mieszka młoda czpiotka, bardzo kolorowa dziewczyna. No i o dziwo, tak sobie pomyślałam, że oboje są przyjaciółmi, bo on zapalony wędkarz, kochający szachy, no i ona uwielbiająca roślinność, jogę, dużo kolorowych rzeczy, dziewczyna, która po prostu czasami z nim gra w szachy, pomaga mu robić zakupy i ogólnie sobie tak oboje funkcjonują. Myślę, że może nawet ona u niego wynajmuje to piętro. Wiecie, że dostała zgodę na wyremontowanie sobie tej góry, no i że tak powiem, on powiedział, że za jakieś tam pomocy czy opiekę, bo może jest bezdzietny, może mu się w życiu nie wyszło. Różnie sytuacje są, no po prostu jej jakby tą włość przekaże.
No, oczywiście tu można dopisać sobie wszystko, może to być dziadek z wnuczką i wiecie, starszy pan tak mniej przejmuje się pewnymi rzeczami, czy tam wyglądem mieszkania, może właśnie jego żona nie tak dawno zmarła i też troszeczkę je zaniedbał, ale ogólnie ma schludnie, tylko jest tak to wszystko trochę chciałam, żeby było zniszczone, takie nagryzione zębem czasu. No i oczywiście starszy pan ma pieska. Ma małego pieska, z którym chodzi sobie na spacerki po Komorebi i sobie wolno żyje. Ona może byłaby instruktorką jogi, albo nawet jakąś plastyczką, coś takiego, bardzo kolorowy zawód, taki też z wychodzeniem do ludzi. Tak sobie to inaczej wyobraziłam. Wiecie, bo czasami jak się przegląda telefon, chociaż pochwalę się, od dłuższego czasu nie biorę żadnego sprzętu i elektroniki do łóżka, jak to dziwnie nie brzmi, i zostawiam je w mojej przestrzeni do pracy. Jakoś daję radę, jest trochę ciężko, jak się człowiek w nocy budzi, ale na szczęście wtedy się kładę na drugi bok, trochę się przemęczę i zasypiam dalej. I to jest plus. Więc polecam. Nie jest łatwo, ale polecam. No, 3 na 10, nie? No w każdym razie jakoś to idzie. No i właśnie oboje mają sypialnię, mają salonokuchnię i mają łazienkę. W czym, jako że Azjaci, patrzcie, odeszłam od tematu, który chciałam poruszyć, ale to za chwilkę, czym najczęściej zauważyłam, że Azjaci mają oddzielnie toaletę z łazienką, więc też tak się starałam zrobić. Więc tak to wygląda. Czy Wam się podoba? Dajcie oczywiście znać w komentarzach. W każdym razie wracając do tematu, jeżeli chodzi o pięterko, to tak bardzo wzorowałam się, bo czasami na mediach społecznościowych pojawiają mi się filmiki takich różnych, czy dziewczyn, kobiet, młodych kobiet w sumie z Japonii, czy właśnie z Korei i one mają takie bardzo kolorowe domy i to mieszkania i to czasami tak wygląda, jakby wszystko było od sasa do lasa, bardzo kolorowe, fajne, takie wiecie, ultra i tak trochę eklektycznie. No i właśnie w tym kierunku poszłam. U pana zaś jest bardzo tak staro. No ale właśnie tak jak już mówiłam, chciałam, żeby mimo wszystko było schludnie. Więc jest jak jest. Chyba pierwszy raz, słuchajcie, albo drugi użyłam, tak, drugi, bo chyba już użyłam, jak właśnie wychodziły wilkołaki, tej kanapy z wilkołaków. Bardzo myślałam, żeby dać tą z kolekcji o tym nieładzie piwnicznym i tak dalej, bo ona jest bardzo fajna, ma te kolorowe wzorki, ale jednak stwierdziłam, nie, dam tą, no bo piesek jest taki, jaki jest piesek, może gdzieś tam dziurę wygryzł, pan sobie to naprawił, on się ogólnie, myślę, że ten dżentelmen nie za bardzo się też przejmuje, chce po prostu, żeby to było całe i tyle. No, po prostu i tyle. Ma małą lodóweczkę i ogólnie znowu rzeczy znikają. Tak, słuchajcie, znowu mi poznikały pewne rzeczy i powiem Wam, że mnie po prostu coś trafia na te simy. Więc domek, który jest udostępniony, może mieć pewne niedociągłości, nie być tak udoskonalony itd. Itp. I właśnie chyba teraz dostrzegłam, że brakuje na tej ścianie szczotki tego domku, który udostępniłam. No bywa. Słuchajcie, no widać, Simsy tak chciały, żeby tej szczotki nie było. Zresztą zobaczymy to na print screenach.
Ale ja już po prostu na to nie mam siły. W każdym razie mod, który tam organizuje debug i te sprawy, ma też taką opcję, żeby zablokować właśnie kasowanie i chyba będę musiała to uruchamiać na zmianę kolorów ścian itd. Itp. Bo słuchajcie, to jest nieznośne, autentycznie. I zróbcie coś z tym, bo coś człowieka normalnie trafia. Autentycznie. No idzie coś trafić. W każdym razie domek ma również pralnię, ma miejsce też takie do majsterkowania, bo też myślę, że ten pan bardzo dużo rzeczy naprawia. No i tak trochę robi takie, wiecie, no prowizorki, ale prowizorki, nie oszukujmy się, najdłużej funkcjonują i żyją, co też jest fantastyczne. No i kolejna rzecz, w sumie mogłyby się tutaj spokojnie 4 simy zmieścić, można z tego by było zrobić jeden dom. Mają też, że tak powiem, wspólną przestrzeń z takim jeziorkiem, gdzie pływają kaczuszki i w ogóle tam są świetliki i inne tego typu przyjemności. No słuchajcie, no chciałam dać dużo takich właśnie elementów, żeby to wszystko żyło. Taki miałam zamiar, takie miałam podejście, nadzieję, no i zobaczycie na samym efekcie końcowym, czy tak mi się udało. No. Co tam dalej? Słuchajcie, jeżeli chodzi o świat Simsów, oczywiście za dużo nie wiadomo, jeżeli chodzi o naszą kochaną, idealną i perfekcyjną, w ogóle bez błędów czwóreczkę, ale wiadomo, że The Sims Mobile, no cóż, nie spodziewajmy się już więcej jakichś tam nowych eventów itd. itp. No tak zadecydowano, w każdym razie będą powtarzać ulubione eventy graczy. Tyle wiem, tak się zastanawiam, czy ktoś z Was w ogóle gra w The Sims Mobile? Ja nie grałam. I jakoś mnie tak nie ciągnie. Na te Simsy nie mam za dużo czasu, nie mówiąc już o innych grach, a co dopiero jeszcze mieć na komórce. Powiem Wam, chyba już bym się w ogóle od telefonu nie odkleiła, a to jest po prostu jakoś tak moim na nieszczęście w tym, co robię, ten telefon jest nierozłączny. Jak kiedyś nie wyobrażałam sobie życia od telefonu, tak teraz jak go odstawiam, to takie mam, o, odstawiony jest. <laughs> No, straszne to jest autentycznie, bo mam tak, mam wszystko, co lubię, no, bo mam muzykę na swoim telefonie, mam różne zdjęcia, też mam kilka aplikacji, oczywiście, wiecie, aplikacje typu jakieś tam Biedronki, nie Biedronki, inne Ikei, te sprawy, no bo nie oszukujmy się. Te szejkomaty, no to wszystko jest zachęcające i człowiek z tego korzysta. No korzysta, nie? Tym bardziej, że ja jestem straszna, bo ja uwielbiam wyłapywać promocje. Serio, uwielbiam wyłapywać promocje. Nie wiem w takim razie, dlaczego ja kupuję Simsy w normalnych cenach. Aha, dlaczego? No bo mam kanał, nie? I prowadzę go po prostu, staram się przynajmniej. No słuchajcie, staram się jak mogę.
No ale tak to po prostu wygląda. Nakorzystałam się z różnych dziur, brzydkich tych ścian i tak dalej, bo właśnie nie chciałam, żeby było tak super perfekcyjnie. Chciałam, żeby to wszystko było ugryzione zębem czasu, więc nawet jak ta góra jest taka wyremontowana, to tam też zrobiłam takie plamki, nie plamki, słuchajcie, żeby też to tak wyglądało, że jednak coś tam się dzieje. Może tu dach przecieka, może tu to, tamto. Nie ma ich za dużo, jest troszeczkę tylko, słuchajcie, troszeczkę, tak mini, mini, mini. No i też to jest taki domek śmieszkowy, ponieważ jakby nie patrzeć, zrobiłam pierwszy, od dawna, pierwszy, korzystam z rzeczy, o, no dobra, patrzcie, nie mogę się wysłowić, ale pokorzystałam z rzeczy, z których bardzo, bardzo rzadko korzystam. Na przykład to linoleum podłogowe. Ono ma bardzo ładny odcień i przez nie stwierdziłam, że bardzo miętowy będzie ten domek. Bardzo miętowy. To pięterko będzie bardzo miętowe. Jest dość nowocześnie, bo jak już mówiłam, ta dama, dziewczyna jest taka dość nowoczesna i tak funkcjonuje. Nie są to wszystko najdroższe rzeczy, bo też się starałam, żeby właśnie nie było najdrożej. No ale i tak cała parcela to jest około 70 tysięcy. No, żeby nie było najdrożej, nie? Więc 70 tysięcy, no hello. No i pokorzystałam z takich naprawdę dziwnych rzeczy, które chyba właśnie za często nie spotkacie u mnie w speedbuildach. Ale się bawiłam przy tym naprawdę fantastycznie. Słuchajcie, wychodzenie z takiego własnej strefy komfortu jestem na tak i muszę to robić jakoś tak częściej. Autentycznie. I ten dywan w kwiatki truskawki, który też jest z kolekcji. O, chyba tutaj mi poznikały pewne rzeczy u pana starszego. No tak podejrzewam, bo zmieniłam kolor tych ścian. Też powinnam korzystać jakoś z nich częściej. No i największy chyba plus nowego dodatku, słuchajcie, maskotka tygrysek. Ona jest w debugu i ona jest przeurocza. I to jest takie po prostu 10 na 10. Ten tygrysek jest przekochany, śliczny i ma tylko, szkoda, że ma tylko dwie wersje kolorystyczne, no ale ma. No nie przeskoczymy tego, ważne, że chociaż taki tygrysek jest. Na górze jakby do tego apartamentu stwierdziłam, że przynależy właśnie dość spory balkon. To znaczy ta dziewczyna go bardzo sobie urządziła pod siebie i właśnie jest tam dużo tej roślinności i innych tego typu rzeczy. No i mata do jogi. No, powiem Wam, że sprawiło mi frajdę właśnie kombinowanie z tym właśnie charakterem tych simów, jakie one są. Ja myślę, że ona może mieć spokojnie być kreatywna, mieć cechę na przykład głupek i wrażliwa albo coś w tym stylu. Tak myślałam. No, co wam mogę tu jeszcze oczywiście powiedzieć, bo jeszcze będziecie mnie chwilę słuchać. Jest to też jeden z pierwszych domków, gdzie nie robiłam najpierw zewnętrznej części, czyli tego landscaping, jakoś tak to się nazywa, patrzcie, no w sensie nie ustawiałam roślinek i tego wszystkiego na zewnątrz, tylko właśnie rzuciłam się na środek.
I było to też całkiem ciekawa odmiana. Powiem Wam, też była to całkiem ciekawa odmiana, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. No jestem ciekawa w ogóle, jak będzie domek funkcjonował, bo nie robiłam testu. Zresztą przepraszam Was, ja rzadko bardzo robię testy moich domków, ponieważ dużo też robię domków z myślą o osobach, które nagrywają scenki. No bo mamy to też między innymi Triariel jest fantastyczna, jeżeli chodzi o nagrywanie scenek, robienie tych wszystkich zdjęć i właśnie z taką sobie jakby myślą zrobiłam ten domek, żeby właśnie można było w nim jakąś taką własną historię opowiedzieć. Bo kto wie, może na górze też mieszka nastolatka. Właśnie też tak może być, że właśnie wnuczka z dziadkiem i ona jest nastolatką, jej rodzice, tam jest takie zdjęcie w ramce takiej kwiatkowej, które też dochodzi chyba w tych szpargałach piwnicznych, tej jednej z kolekcji. Bardzo ładne, poza tym, że większość zdjęć tam jest popankanych, no to ta ramka z kwiatkami, tak stwierdziłam, że tutaj pasuje. No to też może to być, że to jest na przykład jego wnuczka, nastolatka, jeszcze jest pod koniec liceum, no i jakby dziadek jej dał to piętro, żeby ona się nauczyła powoli funkcjonowania, wiecie, takim dorosłym życiu, no. I sobie sama narobiłam, słuchajcie, w sypialni problemów, no bo chciałam, żeby jednak był dostęp do tego balkoniku, który jest, no ale go usunęłam. No, przedłużyłam salon i przez to no, został troszeczkę zmniejszona sypialnia. Nie byłoby problemu, jakby właśnie salon został taki, jak był wcześniej i wtedy byłby łatwiejszy dostęp, jednak, no cóż, tak wyszło. I znowu użyłam rzeczy, których no jakby nie używałam wcześniej. Będzie tutaj bardzo dużo różnego clutteringu, ciuszków, nie ciuszków, wszystko oczywiście w tych różnych pastelowych kolorkach. Mięta, róż, jakiś tam niebieski, kwiatki, nie kwiatki. No, ja bym chyba dostała szału w tym pokoju. Dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje. Chociaż, no kto wie, pewnie bym się też przyzwyczaiła. Ale ja tak powiem wam, nie za bardzo lubię te wszystkie przydasie, pierdofiksy, chyba że to są figurki z gier. <clears throat> I nie za bardzo lubię tych wszystkich kurzołapów, ale to ze względu na jakieś takie moje podejście. Oczywiście, słuchajcie, lubię sobie popatrzeć, jak ktoś ma w domu i tego pełno, jakichś właśnie takich fajnych figurek, jakiś tam... O, ja pamiętam, słoniki kiedyś zbierałam, ale wiecie, jakieś tam wilki, delfinki, aniołki, ma tego pełno, jakieś właśnie słoniki, ja to lubię popatrzeć sobie na to, fajnie. Ale słuchajcie, jakby przyszedł dzień tego sprzątania, odkurzania, o matko kochana, ja nie wiem, ale samiec to by się ze mną rozwiódł, słuchajcie, autentycznie. Bo każdą tą rzecz musiałabym wziąć do wody, w ciepłej wodzie wymyć, żeby nie była zakurzona. Dlatego ja mam, słuchajcie, tylko kilka takich rzeczy, jakichś takich bardziej pamiątkowych, powodujących jakieś emocje. Tak, odzywa się we mnie wielka fanka metody KonMari. No przepraszam, przepraszam, bardzo przepraszam.
Odzywa się we mnie, bo jednak no, staram się otaczać rzeczami, które rzeczywiście nie powodują we mnie jakichś takich smutnych czy skrajnych emocji. No bo jeżeli ma mnie jakaś rzecz denerwować, to po co ją mam mieć? Serio, po co ją, słuchajcie, mam mieć? Ale to jest też przykre, że czasami mamy rzeczy, które nas naprawdę denerwują jak jasna, taka tam ciasna. I my je trzymamy, bo dostaliśmy je, nie wiem, od mamy, od cioci, jeszcze jak takiej cioci, której nie lubimy, to już w ogóle. I po prostu, bo tak wypada. Wielokrotnie na kanale mówiłam, że wypada to macica na starość, więc no tak byłoby <laughs> lepiej czasami bardziej patrzeć na siebie, a nie na uczucia osób, które są raz do roku w naszym życiu i to też nie zawsze. No i słuchajcie, ta umywalka. Ja chyba nigdy jej nie użyłam w tym kolorze. Autentycznie. Tak, raczej nigdy jej nie użyłam w tym kolorze, ale stwierdziłam, że jest to mieszkanie tak pstrokate, że ona po prostu pasuje. No i dlatego tak jest. Trochę poprzestawiałam w łazience, bo jednak dałam klimatyzator. Klimatyzator, nie dałam tych, o matko, mogłam dać jeszcze kaloryfery, ale nie dałam kaloryferów, ale jest klimatyzator. Klimatyzator to chodzi w nowym dodatku. No jak ma się 4 pory roku, tak najbardziej jest funkcjonalny. Czy jest funkcjonalny, czy nie, jeszcze nie doszłam w mojej rozgrywce do tego, żeby moja biedna Simka, oczywiście Rags to Riches, dorobiła się klimatyzatora. No słuchajcie, no tak bywa, życie! No i bidulka jeszcze nie ma, ale ma już łóżko, słuchajcie, ma już łóżko, ma już piekarnik, ma już lodówkę, nawet stolik wygrzebała ze śmietnika, więc nie ma tragedii. Słuchajcie, nie ma tragedii. Więc kiedyś zacznie wynajmować swoje pierwsze mieszkanie. Kiedyś do tego dotrze. Kiedy, nie wiem, no to zależy wszystko, jak będę wyrabiała się z pracą. No, life is brutal i full of zasadzkas, nie? Więc wszyscy resztę znają. Jak chodzi ogólnie o roślinki, jakie użyłam, zrobiłam też taki kącik, można powiedzieć, ogrodniczy, bo przy tym właśnie wejściu do mieszkanka pana starszego. A tak właśnie też pomyślałam, że może on tam sobie jakąś tam marcheweczkę, cebulkę jak najbardziej hoduje. Oczywiście można troszeczkę to wszystko poprzestawiać i mieć więcej tego miejsca do hodowli roślin. Serio, bez problemu można tu poprzestawiać i pewnie jeżeli doszłoby do tego, abym korzystała z tego domku w swojej prywatnej rozgrywce, to mogłoby nawet jeziorko wylecieć. Ponieważ nie oszukujmy się, jak się gra w Simsy i gra się od zera do milionera, no to jakby dorabianie się na roślinach jest takie dość popularne, bym nawet powiedziała standardowe i trzeba z tego korzystać. Bałam się przez chwilę, że zapomnę o śmietnikach, serio, ale nie. Wyszły śmietniki, pojawiła się również skrzynka pocztowa, ta taka trochę większa, no i z debaga te wszystkie różne świątynki i chyba nawet symboliczny nagrobek. No i tutaj właśnie powstał pomysł, że żona pana starszego no, zmarła.
I albo on sobie tak, że tak powiem, ogarnął tą młodszą, tą dziewczynę, że ona jest jego taką przybraną wnuczką, albo jest po prostu jego wnuczką. No, musiał być oczywiście element monitoringu sąsiedzkiego, czyli standardowe plastikowe krzesło, jak to najczęściej w Azji bywa, że starsi ludzie po prostu tak siedzą i obserwują. U nas jeszcze tej kultury nie ma. Jeszcze. No, ale moje sąsiadki oczywiście o to walczą. <laughs> W każdym razie też jest na koniec, wstawiłam również szachy, tak jak już mówiłam, że przyjaciele, oni sobie wspólnie razem grają. No nic, tyle, jeżeli chodzi o ten domek. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się on w ogóle podoba, ten domek, i czy robić takie z różnymi historiami. No, na dzisiaj to tyle. Buziaki. Pa, pa!